Przemysław Sarosik, Dzień Dobry Podlaskie, a dzisiaj bardzo krótki, ale bardzo ważny materiał dotyczący granicy, ponieważ granica to jest coś, czego województwo podlaskie przez długie lata żyło, gdzie byliśmy wschodnią bramą i wschodnim, wschodnią flanką Unii Europejskiej, a dzisiaj, no cóż, dzisiaj jesteśmy ostatnią, ostatnim murem, jeśli chodzi o Unię Europejską. I o tym, że województwo podlaskie nie jest sprawiedliwie traktowane w porównaniu do innych części Polski, właśnie chcę porozmawiać. Dzisiaj rozmawiam z gościem moim Grzegorzem Kapicą, rozmawiamy w, w salonie Drewmax, a y, mój gość wybiera się na spotkanie w Sejmie, spotkanie z parlamentarzystami.
Witam.
Czego ma ono ma dotyczyć? Czy to z, daje nadzieję, że coś się zmieni?
Słuchaj, to spotkanie to jest tak troszeczkę próba tylnymi drzwiami pokazania sytuacji Podlasia, jeśli chodzi o te zamknięte granice, bo ja te, teoretycznie jadę na zespół e, do spraw rolnictwa. I tam jest taki temat, punkt, który jest o potrzebie rąk do pracy w przypadku robót sezonowych typu truskawki, jagody. I ja postaram się tam, mam nadzieję, że mi nie odbiorą głosu, płynnie przejść do zamkniętej granicy. Jestem tam umówiony, że będę miał swoje pięć minut, że tak powiem. Oczywiście w temacie tych truskawek i jagód. Ja o tym też powiem, ale postaram się płynnie przejść do tematu, aby wszyscy posłowie się zapoznali z tym, że Podlasie jest nierówno traktowane. Że Podlasie ma zamkniętą granicę, a Lubelskie ma otwartą granicę. I właśnie tak troszeczkę tylnymi drzwiami, czyli poprzez tą, ten zespół do spraw problemów e, rolniczych, ja próbuję tam się wśliznąć ze swoim tematem, bo obawiam się, że duża część posłów w Polsce nie wie o tym problemie i nad tym się nie zastanawia. No jest to natłok obowiązków i tych ustaw jest tyle, że być może, być może e, nikt mi nie, nie odbierze głosu z tego tytułu i nikt nie powie, że to nie w temacie, a mam nadzieję, że, że mój głos będzie słyszalny.
No dobrze, dwa miesiące temu, prawie dwa miesiące temu odbył się pogrzeb podlaskiej gospodarki, w której uczestniczyłeś. Wtedy mówiliście, że jest źle, bardzo dramatycznie źle, ale macie nadzieję. Powiedz mi proszę, czy to, że się nic nie zmieniło, już wiem, bo rozmawialiśmy na osta- podczas ostatniej rozmowy, ale czy pojawiły się jakiekolwiek nadzieje albo szanse, że to się zmieni?
Tak, tak. Nie, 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 nie pojawiły się żadne y, przesłanki ku temu, żeby się to zmieniło na, na lepsze. Dlatego też moja wizyta w Sejmie, bo jeśli ktoś myślał, że przedsiębiorcy podlascy się poddadzą i przełkniemy to miliard złotych straty w województwie podlaskim, to się mylił. Będziemy dążyć. No, zawsze okres kampanijny jest najlepszym okresem do tego, ale trudno, kampania się skończy, a my również będziemy swoje stanowisko przedstawiać. Mam nadzieję, że w końcu nas Straż Marszałkowska nie wyprowadzi.
Dobrze, a czy wy macie jakąkolwiek pomoc z jakiejkolwiek strony poza samymi Z, z, poza innymi przedsiębiorcami?
Agencje, agencje, celną, agencje celne dostały pomoc, ale też tutaj trzeba by zaprosić właśnie przedstawicielkę, e, która jest bardzo dobrze obeznana w tym temacie. Po ostatnim naszym nagraniu, jak żeśmy rozmawiali, że e, ja tak trochę chciałem pokazać wojewodę tutaj z tej strony, że faktycznie bardzo dobrze się przygotował i rozmawiał tutaj z dziewczynami e, w, w bardzo profesjonalny sposób. Panie były bardzo zadowolone z tej wizyty, ale właśnie po tym naszym nagraniu otrzymałem telefon, że Grzegorz, mało tego, że te zmiany, o których mówił wojewoda, nie zostały wprowadzone, to część rekompensat została uwalona. Czyli ktoś prosi najpierw, pomóżcie, napiszcie takie rekompensaty, żeby, żebyście byli z nich zadowoleni. Potem nie bierze tego pod uwagę, gdzie prawnicy się nad tym pracowali i też ponieśliśmy koszty tak naprawdę, bo każda taka zmiana w ustawie, też prawnik, który ją napisze, bierze za to pieniądze. To mało tego, że się napracowali, to jeszcze nie wzięto tego pod uwagę i jeszcze uwalono. I dzisiaj stoi się, konferencja prasowa się mówi trzydzieści milionów, trzydzieści milionów. Zobaczymy, kto z tego skorzysta. To jak z bonem, wiesz, to jak z bonem turystycznym trochę tak jest, nie? No trzydzieści milionów, tak naprawdę po milionie wychodzi na, na, jakby to przeliczyć na agencję celną, to po milionie wychodzi na agencję. Nie sądzę, żeby każda agencja dostała milion złotych.
No dobrze, a powiedz mi proszę jeszcze jedną rzecz. Czy w ogóle poza samymi sobą yy, macie jakiekolwiek szanse, że ktokolwiek próbuje być waszym rzecznikiem, wspierać was, udzielać?
Absolutnie. Każdy udaje tylko. Każdy udaje, że, je, że chce, że, że próbuje rozmawiać, ale widać, że jest taka blokada totalna. Ja nie wiem, tak jak podkreślę to jeszcze raz, kto za tym chodził, że to w ogóle tak jest, że lubelskie jest otwarte i przecież Białoruś, już to w poprzednim odcinku udowodniałem, że Białoruś kompletnie nie traci na tym zamknięciu. Kompletnie. Cały ruch przeniósł się po prostu na Lubelszczyznę. I jeśli chcemy ukarać państwo Białoruś czy samego Łukaszenkę, to albo zamknijmy te obie granice i wtedy rzeczywiście to będzie kara dla Łukaszenki, albo otwierajmy te, bo i tak nielegalne, nielegalne migracje nie odbywają się przez, przez otwarte przejścia graniczne, co w poprzednim odcinku mówiłem, a jeśli chodzi o Poczobuta, no to Białoruś skoro nie traci na tym, bo cały ruch się przeniósł na tamtą stronę granicy, czyli wszyscy jeżdżą w tej chwili przez Terespol, co powoduje czterdziestoośmiogodzinne podróże nawet Polaków, którzy mieszkają na Białorusi, to też nie zmusimy Łukaszenki w uwolnienie Poczobuta, jeśli Łukaszenko na tym nie traci. No to tak naprawdę kłopot mają mieszkańcy Białorusi i Polacy mieszkający na Białorusi.
Powiedz mi, co w tej chwili robią ci przedsiębiorcy, którzy żyli do tej pory z granicy? Jaka, jaką, jaki mają alternatywę?
No naprawdę, przebranżawiają się, nie? Przebranżawiają się.
No ale to jest...
Starają się, no agencje celne nawet się przebranżawiają, szukają nowych kierunków i tak dalej, no. No niestety, no każdy przedsiębiorca musi sobie jakoś poradzić i państwo sobie wyszło z tego założenia, no, no, no że przedsiębiorca najprawdopodobniej się przebranżowi, ale wiele firm padło, to przecież mówią o tym statystyki, ile firm się zamknęło, tak?
Przede wszystkim jeszcze też trzeba warto podkreślić, bo nie wiem, czy na ostatniej rozmowie to podkreślałem, że te wszystkie rekompensaty nie dotyczą miasta Białystok. To dotyczą wszystkie rekompensaty, o których mówimy cały czas i o których będziecie Państwo słyszeli od wojewody na różnych konferencjach prasowych, dotyczą tylko terenów przygranicznych.
No dobrze.
Białystok nie jest terenem przygranicznym, a to Białystok jest hubem zakupowym dla państwa Białorusi, dla klientów z Białorusi.
No dobrze, ale to można powiedzieć, no cóż to jest dla, dla nas moja chata z kraja, to, że jakiś biznesmen miał własny biznes, się przebranżowi albo, albo zmieni, to przecież nic się nie stanie.
No, na to wychodzi.
Ale to, czy to ma jakikolwiek, czy to ma jakikolwiek właśnie wpływ na naszą gospodarkę taką szerszą, rozumianą jako region?
W stanie. Oczywiście. No słuchaj, za, co roku ja sam byłem radnym poprzedniej kadencji województwa podlaskiego i ciągle się słyszy o rekordowych budżetach.
Jaki?
No ja nie sądzę, że miliard złotych straty na Podlasiu nie odbije się też, no mamy teraz, pod, odliczmy od tego podatek. Czy ten budżet faktycznie będzie taki rekordowy? Zobaczymy. dwa tysiące dwudziesty szósty rok pokaże, czy znowu e, Sejmik Województwa Podlaskiego, Zarząd Województwa Podlaskiego będzie chwalił się rekordowym budżetem. Nie sądzę. Nie sądzę, bo naprawdę my tutaj jako Podlasie bardzo dużo korzyści mieliśmy z e, transgranicznego ruchu z Białorusią.
Mówiono o tym, że Białystok, województwo podlaskie to brama na wschód. W tej chwili jesteśmy bramą do czego?
Właśnie. Ale jeszcze, żeby to było, bo, żeby dobrze to zrozumieć, no my nie jesteśmy, przecież my tak samo mamy stanowisko takie, jak ma rząd poprzedni, jak ma rząd obecny, a propos Białorusi, a propos tej agresji rosyjskiej i tak dalej. No to nie jest tak, że my jesteśmy przeciwni, tylko fakty i dane mówią o tym, że nielegalna emigracja nie odbywa się przez legalne przejścia graniczne, więc nic nie stoi na przeszkodzie, żeby to było otwarte. A jeśli chodzi o argument drugi, bo to tylko te dwa argumenty są poruszane przez rządzących, jak przyjeżdżają, Poczobut, no to Poczobut, jak można zmusić e, Łukaszenkę do uwolnienia Poczobuta, skoro zamknęliśmy tylko u nas przejścia, a tam otwarte są?
Słuchaj,
Zresztą Łukaszenka się dupami śmieje w rządzie.
a może, a może wy jesteście rosyjskie trolle, tacy pożyteczni idioci, bo to też taki argument słyszałem.
O, i też taki argument słyszałem, tak, że my robimy dobrą robotę dla Białorusi. Nawet tak w ostatnim odcinku wspomniałem, że miałem zaproszenie na Białoruś. Oczywiście absolutnie odmawiam kategorycznie takiej, takiej narracji. My, ja jako społecznik, jako były radny województwa podlaskiego, jako również przedsiębiorca, zależy mi na tym, aby województwo podlaskie rozwijało się lepiej od innych regionów, a jeśli nie lepiej, to przynajmniej na tym poziomie. Na tym poziomie, który jest. I nie wymyślajcie rekompensat, tylko po prostu nie przeszkadzajcie.
No i proszę Państwa, tym optymistycznym, a w zasadzie mało optymistycznym akcentem kończymy nasz program. Natomiast to apel do polityków. Skoro nie jesteście w stanie pomóc, a przeważnie nie jesteście w stanie pomóc, to przynajmniej nie przeszkadzajcie. Każdy dobry, prywatny szef wie doskonale, że jeżeli nie ma pojęcia, co zrobić, to najczęściej poz- wystarczy pozwolić pracownikom rozwiązać kryzys i sytuacja się normalizuje.
A może zaczniemy wylewać gnojowice, tak jak robią to rolnicy, może wtedy to jakoś trochę pójdą po rozum do głowy, jak te wszystkie adresy znajdziemy i pojedziemy i dogadamy się z rolnikami i wylejemy taką gnojowicę, powiemy, no.
No właśnie, a rolnicy też na tym tracą?
Oczywiście, że tracą. No właśnie o te, o te zbiory jagód, o te zbiory truskawek. Brakuje rąk do pracy sezonowych pracowników. Ja właśnie w tym temacie też będę rozmawiał. No to zamknęliście granice i teraz mówicie o problemie, o problemie rąk do pracy?
A ci ludzie przyjeżdżali z Białorusi,
Oczywiście, oni przyjeżdżali na pracę sezonowe. Dzisiaj takich nie ma ludzi. Brakuje tych ludzi.
nawet to inżynierowie i lekarze, z <laughs> który, których sprowadził mi marszałek Piorunek, to nie chcą?
Nie, nie, nie chcą, nie chcą chyba raczej. No. Nie, nie chcą. No.
No cóż, proszę Państwa, mało optymistyczny akcent, ale mam nadzieję, że kiedyś, jak będziemy nagrywali któryś program, będziemy mieli dla Państwa coś bardziej optymistycznego. Przemysław Sarosiek, Dzień Dobry Podlaski i Grzegorz Kapica.
Grzegorz Kapica. Dziękuję za rozmowę.
Sponsorem programu jest firma Diadom. Okna i drzwi. w w w kropka diadom kropka p l.
Partnerem portalu jest sklep internetowy m k foamsklep kropka com. Na hasło D D P dwadzieścia cztery masz dziesięć procent zniżki.